Cześć! Tu znowu Loozer i witajcie w takim pozaprogramowym odcinkiem. Jej, pewnie już zauważyliście tą rzecz na całym waszym ekranie, e, czyli grafika, grafika, tak, o grafika. Właśnie z tego powodu robię ten film. Grafika, no fajna, naprawdę fajna, e, dobrze wykonana i szybko, bo szybko potrzebowałem, to też szybko została zrobiona, ale te, to nie zmienia faktu, że naprawdę dobrze. Mm, I właśnie chciałem tutaj podziękować Masteronowi, który ją wykonał. E, link znajdziecie tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. Dlatego zapraszam, przeszkadzacie za każdym razem. Dlatego zapraszam do niego, naprawdę fajne banery, grafiki, rendery, jeszcze inne. Popytajcie się go, jest tam u niego cennik, ceny nie są wygórowane, od jakiegoś tam pułapu widzów jest za darmo. Dlatego naprawdę warto, warto, warto. I to pewnie już zdążyliście przepatrzyć całą grafikę, ale trochę o niej powiem. Będzie ona, jeszcze Facebook, będzie ona mm, głównie do FIFA, dlatego jest ten pasek u góry i na dole tych e, mojego niku, ponieważ w każdej Fifie do tej pory miałem czarne dwadzieścia pikseli wysokości. No i teraz już nie będzie. I myślę, że to estetycznie wygląda. Możecie to zaobserwować na przykład w dzisiejszym, pół godziny temu wrzuconym pack openingu. Dlatego, no, fajnie się prezentuje po prostu. Jeszcze raz zapraszam do Masterona, bo fajne rzeczy tam robi. No i w ogóle. Dlatego powiedzcie, czy wam się podoba, czy może takie coś być, bo mi się naprawdę bardzo podoba i myślę, że zostawię, ale chciałbym też posłuchać waszych opinii. Dlatego już trzeci raz dziękuję Masteronowi za wykonanie tego i dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam do na inne serie, w ogóle na FIFA, na Assassin's Creed, na, na Max Pixela. Za niedługo postanawiam, postanowiłem wrzucić film. No i co? Cześć!